Dzień dobry, moi drodzy. Jest... Yy, która jest? Prawie druga w nocy. Ja dzisiaj w nocy i wczoraj z piętnaście razy myślałam, czy brać jednak ten aparat ze sobą, czy nie brać. On jest strasznie duży, nie? Jest wielki, ja nie wiem, czy ja się przyzwyczaję do tego. Mam w razie czego jeszcze GoPro w plecaku. Zobaczymy, czy jakoś mi to wszystko wynagrodzi. Na razie z tego, co widzę na ekranie, jest ładnie. Co tam pisze? Warszawa. To nie nasz. A pani myślała, że ten autobus jedzie do, na lotnisko w Poznaniu, tak?
Tak, no bo tak, bo powiedział mi pan, że na lotnisko.
Aha.
A ja nie wiedziałam, no. I ja mówię, to jadę, to jadę, nie? A ten pan mówi, że pani powiedziała, że jedzie na, lot, na lotnisko Poznań. To jo. A ja tego, no ja na lotnisko, jedzie pan? Tak, jadę. No to ja mówię, to jadę dalej. <laughs> No i poszła i została całkowicie, bo mówię, wstaję za dziesięć czwarta. Mówię, kurka, woda, coś nie tak, nie?
Coś nie tak, no. No, no, no.
Dwie godziny jedziemy prawie na lotnisko do Poznania, a ten pan mówi, jak do Poznania? Do Berlina pani dojeżdża. <laughs>
No, pani myślała, że jedzie na lotnisko w Poznaniu, ale no niestety pani pojechała do Berlina, nie?
O kurka wodna. Jo. No. Tak, niestety przyjechałam do Berlina.
No, więc teraz pomagamy pani kupić bilet.
Dzięki wam jeszcze sobie.
<laughs> To pani często lata do, do Edynburgu.
I bez, no, do Glasgow i do Edynburgu trzeci raz jadę, za trzecim razem krecha. I to długa, bo do Berlina dojechałam.
Dostałyśmy pierniki toruńskie od y, pani z autobusu. Sytuacja jest taka, że pani przegapiła, nie przegapiła, ona w ogóle myślała, że Flixbusem z Torunia dojedzie na lotnisko w Poznaniu. Ale nie ma takiej opcji, ten autobus jedzie na lotnisko w, do Berlina, a ona mówi, no słyszałam lotnisko, lotnisko, myślałam, że dojadę do lotnisko w, na lotnisko w Poznaniu. No i przyjechała tutaj, pomogłyśmy jej znaleźć lot, akurat ma o dziesiątej, więc, więc fajnie, nie będzie musiała się cofać i tam dzwoniłyśmy do jej córki, rozmawiałyśmy, żeby tam ta jej kupiła bilet, ściągałyśmy aplikację jej na telefon, żeby nie musiała tego drukować.
No i na szczęście, na szczęście wszystko się udało. Zostawiłam też jej swój numer telefonu, żeby dała nam znać, jak wsiądzie w samolot albo przy, przyleci. Żebyśmy były spokojne. <laughs> A pani ma siedemdziesiąt trzy lata. No, siedemdziesiąt trzy lata, mówi, że nigdy w Berlinie, w Berlinie nie była. Mówi, czternaście lat latem, nigdy czegoś takiego mi się nie przydarzyło. Więc całkiem zabawnie, całkiem zabawnie. Przygoda się zaczyna od, od autobusu się zaczęła. Wczoraj zawoziłam daktylosa do Irki. I on wczoraj tak się bał, biedny. O, tu w jej mieszkaniu. Chodź, widaczek. Wącha wszystko, nie wie, co się dzieje. Biedny, taki wystraszony był, obrażony. Schował się tam pod zlew. A później już było w porządku, to już leży, to już leży daktylos. Poważny kot z brzuchem. <laughs> Wiem, że nie wyglądam najlepiej. O Boże, jest, nie wiem, druga godzina lotu, a my lecimy, musimy lecieć z pięć godzin chyba. I te wory pod oczami. Ciężka, ciężka sprawa. Ciężka. A pomimo tej podróży nocnej w autobusie i tego lotu, który będzie trwał pięć godzin, to jeszcze musimy dojechać do takiego miasteczka w górach, takiej wioski, która się nazywa Mestia. I ta droga, no, też nam zajmie z, z pięć godzin, myślę. No. O, ale gorąco! Gorąco, po prostu gorąco! Jest bardzo gorąco. Jest jak w piekarniku. Trzeba zdejmować kożuszek. No i tutaj do Mestii taksówkarze proponują no straszne ceny. trzysta, trzysta, dwieście lari to jest no... Jeden lari to jest jeden dwadzieścia złotego. Jakoś tak. No to takie trzysta czterysta złotych. Ale ja patrzyłam, że marszrutki jeżdżą i w cenie, nie wiem, siedemdziesięciu lari, coś takiego. Więc będziemy jeszcze kombinować, będziemy szukać.
Najwyżej pojedziemy z tobą, ale to cena to jest po prostu przeginała. Oni tu się narzucają po prostu od samego wyjścia. Wychodzicie i od razu wszyscy taksówkarze chcą was zawieźć, gdzie wy chcecie. Złapałyśmy samochód do Kutaisi, bo taksówkarze po prostu nie dawali spokoju, po prostu gonili, naprawdę gonili i to było strasznie nachalne, więc złapaliśmy, złapaliśmy samochód, idziemy do Kutaisi i stamtąd będziemy próbować się dostać do Mestii. Bardzo miły pan podwiózł nas, podwiózł nas z lotniska do centrum Kutaisi, tak naprawdę przywiózł nas prosto na dworzec autobusowy, gdzie są mikrobusy, które jeżdżą do Mestii, pojedziemy z przesiadką, zapytał wszystko o cenę, wszystko nam wytłumaczył, dał nam, dał nam swój numer telefonu, w razie czego, żebyśmy do niego zadzwoniły. Głowa mnie strasznie boli, po prostu pęka. Mi się wydaje, że przez zmianę klimatu, no w Polsce było dwa razy mniej, w Polsce było piętnaście stopni, a teraz nagle wysiadamy, jest trzydzieści trzy. O, przebrałyśmy się, ja przebrałam się, przebrałam się w shorty, w koszulkę, po prostu widzicie, jak ja wyglądam, po prostu strasznie, głowa mnie boli, jest tu tak duszno, tak gorąco, no masakra. Za godzinę mamy ten, ten bus, że sobie może napijemy się coli jakiejś zimnej, kupimy wodę, kupimy, wyrzucimy jedzenie, to co mamy obiady, bo nic nam nie chce jeść, po prostu jest tak duszno i pić, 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 tylko pić. Uff, no mówiłam, że ta droga <laughs> będzie ciężka. Ale już transport mamy ogarnięty, dzięki Bogu. Dobrze, że nie pojechałyśmy z tymi taksówkarzami. Oni chcieli od nas najpierw trzysta lari, już później jak powiedzieliśmy, że powiedziałyśmy, że nie, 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 to jest za dużo, zaczęli mówić, że dwieście lari. No i w końcu za dwie osoby zapłacimy z, z tą marszrutką, zapłacimy pięćdziesiąt cztery lari. Cztery razy mniej. Wszystko mamy? O, gorąco! Shorty, shorty! Wiecie co? Przypomina mi to wszystko, a sprawdzam, czy działa mi mikrofon. Działa, co? Najpierw chodź może do kantoru. Ja widziałam tam, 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 tam. Proszę. Przypomina mi to trochę Białoruś, bardzo podobna architektura, te bloki, marszrutki. Tylko wszystko inaczej jest napisane, innymi literkami i jest dużo brudniej. Na Białorusi jest czysto przynajmniej. No właśnie rozmawiamy z Maritą, że jest podobnie jak w Jordanii, patrzcie to. Ale dla mnie to jest taka Białoruś w sumie, patrzcie. No tylko, że czyściej mamy, naprawdę mamy czysto, patrzcie to. Tu coś leży, tu brud, syf. O, dobry.
Idziemy do Zugdidi i później się przesiadamy do Mestii. A sytuacja jest taka, że przed chwilą przejechałyśmy lotnisko, z którego jechałyśmy do... z którego złapałyśmy stopa do Kutaisi. I tak naprawdę, jeżeli ktoś kiedyś przyleci na takie lotnisko przy Kutaisi i będziecie chcieli jechać do Mestii, to musicie iść w przeciwną stronę niż, jest, niż, się, niż się znajduje Kutaisi i łapać po prostu stopa albo marszrutkę do, e, do Mestii albo miasteczka po drodze. Bo tak tu, tak tu się robi. Nie wiedziałyśmy o tym niestety i no mogłyśmy troszkę oszczędzić, oszczędzić czas, ale no dla was, dla was mówię, dla was nagrywam, więc będziecie wiedzieć. Myślałyśmy, że już nie będzie miejsc, ale na szczęście tutaj pan przywiązuje nasze plecaki na, na dachu. Ehm, dobra, sytuacja jest taka, że podwiozą nas za więcej niż dwadzieścia, po dwadzieścia pięć na głowę, ale i tak spoko. Już chcemy po prostu dojechać w końcu. No i marszrutka jedna po prostu nie zdążyła wyjechać, wyjechać i oni tam zadzwonili i się cofnęła i nas zabrali na szczęście, bo tak nie wiadomo, czy byśmy w ogóle dojechały. Boże, jest duszno po prostu strasznie, nie? Marzę, marzę o prysznicu.
Ja też wykąpać się i pójść coś zjeść. Nieodwrotne.
Uważam, że jeżdżenie marszrutkami i taksówkami w Gruzji to jest osobno, osobna atrakcja w Gruzji. Jeżeli pragniecie adrenaliny za małe pieniądze, to lećcie do Gruzji. Wsiadajcie do taksówki albo do marszrutki i adrenalina, adrenaliną macie zapewnioną. Oni tu jeżdżą jak chcą, jak chcą, krowy na drogach, o, znów, tam, na środku drogi, na środku drogi, krowy, byki. Jeździ jednym pasem, drugim pasem, po prostu chaotycznie, bardzo chaotycznie. Generalnie to dużo jeżdżę, dużo jeździłam po serpantynach. O, coś on nie może złapać fokus. Dużo jeździłam po serpantynach, ale tak szybko jeszcze chyba nikt nie jeździł. Naprawdę, po prostu na zakrętach rzuca z jednej strony w drugą. Jest przerażająco. No stój, co ty tam nie możesz złapać? Jest po prostu przerażające. I w ogóle policzyłyśmy teraz z Maritą, ile jesteśmy na nogach. Jesteśmy na nogach siedemnaście i pół godzin. siedemnaście i pół.
siedemnaście i pół godzin. siedemnaście i pół godzin.
I mamy wymu- wymuszoną przerwę, w której chcą nas nakarmić swanskim jedzeniem z tego regionu. Tak czy siak nie mamy wyboru, więc będziemy jeść. Będziemy jeść.
გაუმარჯოს, აი დღეს გაუმარჯოს საქართველოს გამისაუბრე და არ არსებობს რა რომელ ადამიანს გაიცნო, დაუმეგობრდე. მე დავინახე ორ ზღვაშუა კავკასიის ხედი და კითხვა, ვინ ვის ბებერ გულში ლახრად მაჩნია. არავით არის სხვა სამშობლო ამაზე მეტი, არავით არის სხვა გზა, სხვა ხსნა არ გამაჩნია. ჩვენ სამშობლოს გაუმარჯოს. ჩემო კარგო ხალხო, ჩვენ ვართ სხვადასხვა.
No tu polewają, e, karmią, ale do miejsca jeszcze nie dojechali, nie dojechałyśmy. Za dwie godziny. Dopiero za dwie godziny, a jest już dwudziesta pierwsza? Nie? Jest już dwudziesta pierwsza. Mów spasiba.
Ula შემოდგომა გიორგობისთვე. ეგ არსად არ აჩვენო თორე მუივა შეიდე დაატილე. ყველა დეპუტატი კაცი მუივა შეიდე დაატილე.
C N N, C N N Live.
It's okay, it's all right. It's Georgia.
Georgia.
It's Georgia.
Jeżeli kiedyś e, słyszeliście o, e, coś o Gruzji, o ich gościnności, to wszystko jest prawda. To wszystko jest prawda. E, doświadczyłyśmy tego w przeciągu ilu? dziesięciu, ośmiu godzin. Jesteśmy najedzone. E, troszkę wypiłyśmy. Jeszcze nie dojechałyśmy do swojej miejscowości, ale, ale jest miło. Jest miło. Jaki pieseczek. It's film. It's it's not photo. It's not photo. It's film. It's film. Yeah. I I make I make movies to YouTube. You know YouTube?
Mm.
YouTube.
Yeah, yes, yes.
Yeah. I, I make vlog, vlogs, films.
Yes, yes.
Yeah, videos.
Uh, I can you Как
Как это? Как
ორჩონ აიცავ ჩარმან, პადაჟდი.
Fine. Yeah. Trener Lilka. You have phone? Phone?
Linka.
Phone? Phone?
In messenger.
Yeah.
E, dobra, już jesteśmy w Mestii, w tej wiosce, w górach. Jeżeli słyszycie dziwne dźwięki, dźwięki, <laughs> to jest nasz kolega z Rosji, który bardzo się upił.
Na tej imprezie, którą, którą też widzieliście przed chwilą. Więc idziemy spać, nie ma co, co tu więcej mówić. Jesteśmy bardzo zmęczone, dwadzieścia, prawie dwie godziny w podróży. No, dźwięki takie <clears throat> są. <laughs> dwadzieścia dwie godziny w podróży, więc idziemy spać. Widzimy się jutro. Pa, pa.
I'm so, I'm so, I'm so.